Nie właściwie czy o takich rzeczach opowiadać.
Mów, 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 to jest kawał życia.
To jest kawał życia, ale...
No, nie, nie będziesz z nazwiska wymieniony nic, więc wiesz.
Młody Wilk, reportaż Henryka Dedo i Waldemara Kasperczaka.
Ja mam wiarę, ty masz szybki wóz.
Młodszy brat miał kolegę, który mieszkał z nami razem na osiedlu. Ja się z nim jakoś, jakoś się z nim spotkałem gdzieś na dyskotece, no i on mi powiedział, że zajmuje się kradzieżami samochodów.
Póki młodość mieszka.
Bardzo mi to imponowało, można powiedzieć, imponowało. No, podobało mi się życie ludzi, którzy po prostu nie muszą wiele się narobić, a, a mogą coś mieć bardzo szybko. No i zaczęliśmy to razem robić. Pierwszy raz to był samochód marki Renault. Ja wyrwałem zamek, kolega dorobił klucz. Trwało to parę minut. Właściwie wsiadłem, odjechałem. Samochód sprzedaliśmy i tak się zaczęło. No. I właściwie wtedy, w tym okresie, ponieważ żeby coś takiego sprzedać, trzeba mieć odbiorców. No. I ci odbiorcy nas jakoś przyjęli do tej swojej grupy takiej zorganizowanej. W wieku dwudziestu czterech lat zmieniłem swoją branżę, można powiedzieć, razem z tym kolegą. Dołączył do nas też brat mój. Razem to robiliśmy. Jeszcze była taka sytuacja, że mój brat trafił do więzienia z tym kolegą. Pół roku siedzieli w więzieniu za usiłowanie kradzieży samochodu. No, po wyjściu z więzienia, jak wyszli, mój brat jeszcze razem ze mną i z tym kolegą razem jeszcze działaliśmy. Mój brat później się w jakiś sposób tam trochę wycofał. Sam robił z jakimiś innymi kolegami swoje tam, że <clears throat> machlojki różne. No a ja z tym kolegą właściwie samochodami przestaliśmy się zajmować. Zaczęliśmy zbierać haracze, wymuszać.
Poszliśmy do seks shopu z pięcioma kolegami. To wszystko oczywiście w naszym mieście. Bo miasto było podzielone na dwa takie sektory, można powiedzieć. Jeden, jedna część należała do jednej grupy, druga część do drugiej grupy. Także zawsze się obracaliśmy na swoim terenie. Poszliśmy do seks shopu i była tam koleżanka moja, która była kiedyś dziewczyną mojego kolegi ze szkoły średniej. Mnie zobaczyła. No, wszyscy swoim wyglądem nie wzbudzaliśmy żadnego zaufania, bo każdy dobrze zbudowany, golony na krótko, inaczej ubrany. Nie mówię tutaj o jakimś dresie, czy, no ale po prostu wyróżnialiśmy się z tłumu i wiadomo, każdy jeździł jakimś dobrym samochodem. I <clears throat> no, zaoferowaliśmy swoją ochronę, można powiedzieć. No i ona akurat wyszła, jej nie widziałem, a wyszła z zaplecza i mówi do mnie, po imieniu mi powiedziała, moje imię i to teraz w taki sposób zarabiasz pieniądze? Ona się umówiła, że przyniesie pieniądze. Na placu bankowym to było, w Pizzy Hut. No, cały lokal był wypełniony policją w cywilu, a na zewnątrz były brygady antyterrorystyczne na tyłach. Wysłaliśmy tam kogoś zupełnie niezwiązanego z nami, żeby się zorientował, co tam jest, no i powiedział, jak sytuacja wygląda. I nikt nie poszedł, oczywiście po te pieniądze, ponieważ ona wiedziała, gdzie ja mieszkam. No i za godzinę była już u mnie w domu policja z przestępczości zorganizowanej, ale ponieważ nie było wymuszenia, były tylko podejrzenia, mnie nikt nie widział oprócz niej, więc wszystko się rozmyło. No to był akurat taki czas, kiedy mój brat był porwany przez inną grupę spod Warszawy, taką zupełnie odrębną. Chcieli ode mnie wymusić pieniądze. Szantażowali matkę, dzwonili do niej, dawali brata do telefonu, bili go, ścięgna mu przecięli w ręku. No ale tak się stało, że ja pojechałem do człowieka, który tam zarządzał tą grupą i brat został wypuszczony bez żadnych pieniędzy. Przepraszał i powiedział, że to pomyłka. On nie wiedział, że to jest mój brat i... No, brat wtedy, po tym całym zajściu, to właściwie jego przyjaciele, z którymi działał, go w jakiś sposób wystawili. Oni go porwali. Zawiódł się na, na takim życiu i tym wszystkim. I brat zaczął z powrotem chodzić do kościoła z mamą.
Sprawa się toczyła, ponieważ po, yy, te osoby, które porwały brata, były też znane policji. Yy, mój brat został później pierwszą, jak wszedł, wszedł, weszła ustawa o świadku incognito, był pierwszym świadkiem incognito w tak dużej sprawie, można powiedzieć, ale okazało się, że były jakieś tam niedopatrzenia, bo poszkodowana osoba nie może być świadkiem incognito. I była straszna burza w prasie z tego powodu. Padły nazwiska, no i ja później miałem u swoich przełożonych, można powiedzieć, byłem na dywaniku za to, co mój brat robi i w ogóle prasa i to afera. Tamte osoby, które go porwały, siedziały w więzieniu. Dostały wyroki, chociaż się odgrażały, że coś się stanie. Nic się nie stało, oni powychodzili z więzienia i właściwie wszystko ucichło. I no, rodzina się cieszy z tego powodu, że to wszystko się tak stało. Brat skończył szkołę i zaczął studiować resocjalizację. Jeszcze studiuje do tej pory. A ja cały czas tkwiłem w tym, co robiłem. Często wyjeżdżałem. Miałem pieniądze. Jeździłem za granicę. A pięć lat temu miałem wypadek. Zostałem ranny. Pojechaliśmy z kolegami w tej grupie, co działaliśmy, odzyskiwać pieniądze. Umówiliśmy się pod Warszawą na Wale Miedzeszyńskim w stadninie koni z hotelem takim. No i dostałem w plecy i nożem pod pachę. Straciłem ponad trzy litry krwi. Duża utrata krwi. I człowiek właściwie kona, ja konałem, byłem zalany krwią. Zanim przyjechało pogotowie, zanim mnie zawiozło do szpitala, zanim mnie zoperowali, zadzwonili ze szpitala do matki, że syn jest w bardzo ciężkim stanie i prawdopodobnie nie przeżyje. Ja czułem, że umieram. No, także... Ale w tym momencie, jak leżałem tam pod tym motelem, modliłem się, zacząłem wtedy się modlić. Pierwszy raz od iluś lat. Boże, co to będzie ze mną? Na tyle zrobiłem złego. No, przeżyłem.
Miałem niewładną całą lewą rękę. Przez dwa miesiące żaden lekarz nie chciał mi przeprowadzić operacji, ponieważ to było bardzo skomplikowane. Miałem nerwy przecięte. Żaden lekarz nie dawał, nawet nie chciał próbować za żadne pieniądze. Żaden. W żadnym szpitalu w Warszawie. Miałem wiele konsultacji lekarskich i najlepsi lekarze, specjaliści mnie oglądali i żaden się nie chciał podjąć. I właściwie lekarze powiedzieli, że no niestety, ręka od barku aż do palcy, bez czucia, bez ruchu, niewładna. Byłem załamany. Także to była dla mnie straszna męka, ponieważ miałem dwadzieścia pięć lat i wiedziałem, że będę inwalidą. Żaden lekarz w Warszawie się nie chciał podjąć operacji, żaden neurochirurg, można powiedzieć. No i po dwóch miesiącach miałem operację. Także byłem bardzo szczęśliwy, jak operacja się udała i po paru dniach mogłem ruszać ręką. I to uratowało mnie od bardzo poważnej sprawy, można powiedzieć, gdyż po tej drugiej operacji, która odbyła się w grudniu, dwa tygodnie później, yy, moi przyjaciele, można powiedzieć, dokonali napadu rabunkowego pod Warszawą. Zabili kantorzystę, żonę postrzelili. No, po dwóch tygodniach czy po trzech tygodniach obserwacji policyjnej wszystkich nas złapali. Ja miałem stuprocentowe alibi, ręka niewładna, zupełnie. No i najgorsze było to, że nie powiedzieli mi na początku, dopiero się później dowiedziałem. Znaczy dowiedziałem się właściwie po tym, jak to się stało. A spotykałem się z córką tego faceta z kantoru. Wiedziałem, że to będzie teraz kiepska sprawa. Miałem już dziewczynę w ogóle, z którą się spotykałem od pół roku, ale przed tą dziewczyną spotykałem się z córką tego kantorzysty. Często byłem w tym kantorze. I żebym wiedział, nigdy do tego nie dopuścił, ani na to nie pozwolił. Oni zrobili to w tajemnicy przede mną, bo wiadomo, na mnie był od razu cień rzucony, podejrzeń. Tym bardziej, że zginął człowiek. Także to bardzo poważna sprawa. No i pięć osób siedzi. Ten mój przyjaciel dostał dwadzieścia pięć lat. Siedzi już pięć lat. On ma teraz dwadzieścia sześć lat w tej chwili. No, także ta ręka mnie w ogóle... Bo na... Nie wiem, gdybym był zdrowy, może bym... Może bym się zgodził na udział w tym. Też nie wiem, no. No, była taka sytuacja, że jak ja byłem zatrzymany razem ze wszystkimi, byłem na okazaniu, pokazywali mnie yy, tej kobiecie, bo ona została postrzelona w nogę. I ona powiedziała, ponieważ mnie pamiętała z tego, jak przychodziłem do kantoru, To ty, bandziorze, byłeś tam, strzelałeś do mojego męża. No wtedy byłem załamany, bo wiedziałem, że takie podejrzenie to już są na chwilę obecną, jest to sankcja. No ale zostałem wypuszczony po dwóch dniach, ponieważ jeden tam, jeden człowiek, który nie brał w tym udziału, ale o wszystkim wiedział się. Do tego przyznał i powiedział kto, co i jaki. Ja zostałem puszczony wolno. No i tak zacząłem sobie dalej działać. Zawsze obawiałem się, jak wracałem do domu albo gdzieś podjeżdżałem, było już ciemno, nic nie było widać. Czy ktoś mi bomby nie podłoży, albo czy ktoś nie będzie do mnie strzelał. Miałem kilka takich sytuacji, że nawet w biały dzień do mnie strzelano z drugiego samochodu, który przejeżdżał koło mnie, ale nic mi się nie stało, ani mojej dziewczynie. Cały czas albo ktoś pod domem stał, obserwował, albo policja. Często w domu i człowiek już nie śpi od rana. No się zastanawia, zrobiłem to i to i nie wiadomo, czy czegoś się nie zostawiło na miejscu. Czy nie przyjdą, a może to już dzisiaj. Dzisiaj nie, a jak dobrze. Ale zaczyna się jutro i znowu jest to samo. I znowu jutro. I znowu. I życie cały czas w niepewności. Dzień w dzień.